Dzisiaj jestem... Yy, dobra, jeszcze raz. Sorry.
Już? Nie, no mów swobodnie. Wyszczuplenia tak. Proszę tylko nie wgrać tego.
Jeszcze raz, proszę. Ja to wszystko zmontuję.
Oto drugi sposób. <laughs> Nie będzie drugiego sposobu.
No dobra.
Teraz się całuję.
Te różowe zęby, kurna. Trzymałam go w majtkach ten palec.
No, tak.
To jedną rzecz ci mówimy, tak?
Proszę, ja to później zmontuję. Rób tu tańce swoje. Ja później zmontuję.
Otóż teraz porozmawiajmy o stabilizacji biustu.
Come to mama. Come.
Podstawowa rzecz, jeżeli ktoś ma taki biust jak ja, czyli balon, to bym proponowała, żeby ubrał sobie biustonosz, który wspiera... Cześć kochanie. Podczas tańca nie wybijamy sobie biustem zębów, a robimy to idealnie dopasowanym biustonoszem, który pozwala wam skakać. Dawaj.
Ona powinna w telewizji pracować jako ta tam prowadząca. I się wygłupiać.
Tak.
Trzeba się nastroić.
Jola od zawsze była gwiazdą.
Trzeba się nastroić.
Ktoś musi być.
Wypicie, dziewczyny?
Kole, please.
Kole. Dobra.
Kole, ale ja wolę kole.
Ale to zaraz.
Kole i to tak ruchy bym się wyraziła z tą kolą. Już kończymy.
To ile?
No.
A gdzie ty idziesz po tą kolę?
Do automatu.
A.
A no dobra, to będzie zaraz.
Dobra, okej.
Ile?
No weź tak, żeby było, no.
<laughs> Żeby było. No. Dziewczyny, cisza, skupienie, robimy.
Dobra, co to jest, Karolina?
Co?
A? Ja.
Co?
To, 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 to.
Tuba!
<laughs> Tyle zgadywać? Stoisz tutaj, się nie, nie widzisz do tuba?
No tuba.
Do czego służy tuba?
Do wyszczuplania całej sylwetki.
Wszystko. Po prostu tuba robi wszystko.
To się mi teraz powoli, top model.
Tak, dobra.
Ty jesteś piękną dziewczyną, nie zapominaj o tym.
Taka pańcia.
Ty jesteś beautiful, będziesz on the cover on the magazine one day. A ty wyjdź z kadru, bo ty zaraz tu wejdziesz w, w lustro. I zglądasz tutaj, nie wiem po co.
Nie, chyba przedtem byłam. Dobra.
Dobra, teraz co?
Znowu to.
Albo możesz podnieść nogę.
Podniosę nogę, bo tak to po prostu e, ty mówisz, pokazujesz, a tutaj nic nie widać.
Dobra.
Widzisz?
Dobra, a podnieś nogę.
Tak. Dobra, gadaj. A ty tam cicho bądź w tej przymierzalni.
E,
Zamknij tam lepiej ten. Bo tam chyba nie hałasować.
pończochy to jest ostatni element, który my możemy używać do wyszczuplenia naszej figury. Otóż wyobraźcie sobie, poproszę cię, Iloncia, Iloncia, żebyś zaprezentowała nam, w jaki sposób pończochy. <laughs> Dobra, jeszcze raz.
No kretyni zepsuli nam ujęcie, no.
A, dobra.
Ktoś zamawiał Pepsi?
Sio. Dobra, bo już będzie koniec.
Coli nie było.
Dobrze.
Słuchajcie.
Zaraz walą jakieś yy, te.
No weźcie, żeś... Może pan nie hałasować?
Idź was na rurką.
Albo stój po cichu.
Dobra, dziewczyny. Macie minutę, minuta.
Dobra. Yy, ostatni element.
Okej.
Tam coś przytniesz, tam coś przytniesz, nie?
Przytnę, przytnę, tak.